Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym filmie poza tym, że pokażę wam moją mapkę Among Usową, Minecraftową, super mega zarąbistą, tak nie chwaląc się, jest kozacka, <laughs> to pokażę swoją twarz od bardzo dawna, dawno już nie było kamerki na odcinku, więc kozacko będzie nie dość, że super mapka przez cały odcinek, to jeszcze super twarz na odcinku, super, no po prostu wszystko super. Tak jest, nie przesłyszeliście się, Minecraft w Among Us, taka bardzo minecraftowo-twitchowa mapka, taka związana z nami, z naszą ekipką twitchową. I od razu mówię, że ja nie miałem jakiejś super hiper reakcji na to wszystko, no bo ja to sam tworzyłem, więc wiecie, ja z tym cały czas jakby pracowałem, ja to wszystko robiłem, więc nie mam jakichś takich super haha, ale to jest zabawne, to jest śmieszne, no bo ja po prostu wiem, że gdzie co jest, więc zapraszam na super reakcję do wszystkich innych, super reakcję Nexe, super reakcję miał Mandzio, wszyscy w zasadzie mieli świetne reakcje, więc zapraszam do nich, czy to na Twitcha, czy to na YouTube, wszystko jest w opisie pod filmem. No ale za to ja też mam fajne reakcje na Instagramku, na ich reakcje na przykład, albo przez cały ten odcinek miałem ja reakcję na ich reakcje, więc zapraszam, żebyście też nie odchodzili <laughs> sobie z tego filmu na samym początku, tylko obejrzeli jednak do końca. Co ja w ogóle gadam? <laughs> Może już nie będę przedłużał i po prostu zapraszam do oglądania. Okej, widzowie, a więc zaczynamy zarąbistą przygodę z <laughs> mapką minecraftową w Among Usie. Czy to nie jest niesamowite? Ej, zapomniałem w ogóle kamerki włączyć. XD, XD, a specjalnie sobie ją naładowałem.
O nie!
Co się stało? Kuki, zabiłeś na moich oczach.
No właśnie nie zabiłem na twoich oczach.
Kuki.
Było tak. A gdzie ty jesteś?
A jestem, prawda, na weaponsach.
Na oczach jesteś, no to jak zabiłem na twoich oczach? Jak ciało jest w nawigacji i ktoś wskakiwał do wenta.
A nie, pomyliłem się, nawigacja, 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 spokojnie, spokojnie.
No i ktoś wskoczył do wenta teraz błękitny. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę.
No, ty jesteś błękitny, no to chyba skoczyłeś, no, tak się widziałem.
Okej, spoko. Ale...
Słuchajcie, to tylko osoba, która dobrze zna redstone, mogła wskoczyć do Venta, ponieważ Iron Trapdory można tylko otworzyć za pomocą mechanizmu.
Znaczy... Czekaj, Mandzio, bo ja w ogóle chciałbym
Dokładnie.
Ale wroga nie ma.
tutaj zapodać...
Miałeś kilof dobry do tego rozwalenia, no, wentów, no.
Czekajcie, czekajcie, cichutko. Ja chciałbym tutaj zapodać taką informację, że były zgaszone światła, jak wybiegałem do nawigacji i jeśli mnie widziałeś błękitny, to ty byłeś osobą zabijającą i wskakującą do wenta.
Nie no, ty wskakiwałeś, no.
Nie miałeś prawa mnie widzieć.
No po prostu się widziałem, bo byłem przy sobie tych nawigacji i sobie widziałem cię, no, Kuki, no wiesz.
Aha.
A miał może w ręce czerwoną latarną, świecę, latarnię, czy jak to
Znaczy
Wiesz co, miał to, taki
nazywa?
ja ci powiem tak, dla ciebie błękit...
blok redstone'a miał, wiesz, to tak.
A.
Lepiej dla ciebie błękitny by było, gdybyś się w ogóle nie odezwał na samym początku, że ja zabiłem na twoich oczach, bo ja cię tam nawet nie widziałem.
No bo chciałeś mi zrobić killa, no Kuki, no błagam cię, nie no.
No ale... Okej, dobra, no ja już na ciebie zagłosowałem.
No okej, czyli a nie podejrzewacie nikogo innego.
No nie, no skoro on mówi, że mnie widział i że zabiłem na jego oczach w momencie, kiedy były zgaszone światła, a ja tylko widziałem, że upada ciało i ktoś wskakuje do wenta, no to...
Nie no, żeby takiego faila na początku gry, na samym początku gry zrobić.
Błękitny.
No to nie ja, no panowie, no.
O.
Właśnie teraz...
Czy on miał, nie, nie, nie.
Za bardzo się Kuki stara.
Właśnie, komu teraz wierzymy?
Jak? Nie, nie, nie. On miał kill-off, diamentowy, ja miałem kill-offa, no nie no.
Ja chcę panu impostorowi Błękitnemu dać możliwość pozwiedzać mapę.
Jako duch.
Na duchu sobie potwierdzę.
Nie no.
Ja skipnę, ja skipnę.
Ja też skipuję.
Błękitny, dwa staki diaksów i cię wypuszczam.
Ja legalnie skipuję sobie. Ja też skipnąłem.
Ej, Nexe, nie wiem, czy jesteś świadomy, ale tu są zdjęcia twojego psa.
Nie, nie skipujcie, no bo kogoś zabiję.
W tej mapie.
Jeszcze nie widziałem, czekaj.
<laughs>
Możecie nie
Są na dole.
One...
spoilerować, bo ja do Medbaya poszedłem, od Medbaya szukam.
Jakby była lodówka, to z tej lodówki by wypadał <laughs> Momo.
Cicho, cicho, cicho. Nie spoilerować, proszę.
Jak wiecie, Momo jest wszędzie. Momo jest wszędzie na streamach. Tu jest Mandziula. Po prawej widać kolegę Ignacego. Tej Mandziula.
W2 jest to zdjęcie, Nexe.
Ja wiem, ale czy ty widzisz ten Upper Engine?
No nie, no i mnie zabił.
Uważajcie, bo na lawie jest niebezpiecznie.
No i mnie zabił. <laughs> No to jest niebezpieczne. Coś pięknego.
No cóż, jest ciało w nawigacji guziczka. I przed chwilą mijałem Mitrixa, jak biegł stamtąd i teraz Mandzio do mnie dobiegał, ale nie wiem, czy go tam wcześniej nie było.
Nawet nie wiem, kto mnie zabił, tak naprawdę.
I Kuki po raz kolejny reportuje.
Ja mam do ciebie pytanko, Kuki.
Tak.
Jak ty się znalazłeś tak głęboko w nawigacji, że ty z niej wybiegałeś? Bo ja przybiegłem do nawigacji, zobaczyłem martwego guzika, ale zauważyłem mojego kolegę Ignacego, który był na ścianie. Zatem olałem martwego guzika i poszedłem sobie pozwiedzać mapę.
Okej. Ja mijałem i Mitrix...
Wracam, a ty wybiegasz z głębi nawigacji, a martwe ciało jest przed tobą.
Tak, czekaj. Właśnie Mitrix chcąc nie chcąc musi mi potwierdzić, że biegłem normalnie korytarzem. Wbiegłem, zobaczyłem ciało i po prostu wbiegłem dalej, żeby zobaczyć, czy ktoś nie stoi przez
Potwierdzam.
Oj, Kuki.
przypadek. No i się cofnąłem i zgłosiłem ciało i widziałem końcówką wizji ciebie, że wchodzisz do pokoju.
Ja mogę potwierdzić wpadkę, ponieważ kopiemy właśnie obsydian razem i nie miała kiedy tego zrobić.
I ogólnie dalej twierdzę, że Błękitny zrobił poprzedniego fraga jak coś.
No, Kuki.
No. Ale ciebie tu nawet teraz nie ma w tej
Tutaj
Błękitny,
sytuacji.
demokratycznie, wiesz, powiedzieliśmy, że...
weź mu jakiś pociśnij. Jeżeli wymyślisz dobry pocisk, to na niego zagłosuję.
Mandziu, ja mam prośbę do ciebie. Musisz na odmutowanym mikrofonie udać się ze mną do Upper Engine'a w następnej rundzie.
Ja wiem.
Po prostu
Musisz.
O nie.
musisz.
Kuki.
No co, mów, mów. Powiedz mi, jak mnie widziałeś, wytłumacz mi na przykład, jak mnie widziałeś w poprzedniej rundzie.
Wiesz, no. Kuki. Mhm.
Na zgaszonych światłach.
Wiesz, widziałem cię, wiesz, widziałem, że gdzieś taki kilo żelazny, rozkopałeś go wenta, skoczyłeś sobie, zabiłeś przy okazji kilofem.
Kiedy wskakiwałeś do wenta. Mhm.
Wiesz, no, nie mam argumentu tak naprawdę.
To jest dobra argumentacja. Ja wierzę
Ja głosuję dalej
To jest dobry
historii
na ciebie,
argument. Jakby
Błękitnemu.
Błękitny, no.
z drugiej strony, wiesz, kliknąłem sobie zdanie, patrzę, rozkopuję wenta, dobra, nie przeszkadza mu, że już szuka diamentu, ja nie wiem.
Ale dobra, to teraz weźmy pod uwagę i po co miałbym w tym momencie self-reportować ciało, skoro dwie osoby mnie widziały, że biegnę w tamtą stronę.
Dobra, słuchajcie, jest ważne pytanie. Czy ktoś widział żelazo na tej mapie, żebyśmy mogli potwierdzić historię Błękitnego?
Byłoby to useless.
Nie ma żelaza na tej mapie.
Chyba nie ma.
No to wołt Błękitny jednak.
Nie no, Lower Engine jest żelazo, no nie, nie no, panowie, zwiedzamy mapę, no.
Dzięki, Remek. Dobrze, że pilnujesz.
Gdyby żelazo, to w brzuchu chyba erotika było.
Coś pięknego.
Bardziej sól.
Coś pięknego.
Dobra, chodź, Nexe, idziemy. Pokaż mi. O nie! <laughs> Widzę ten korytarz.
Co jest? Co to jest? Co to jest?
No, upper engine! Potężny silnik!
Ty, a to ty jesteś Mandzio, czy kto to jest?
Tak, to ja sprzed 30 kilo temu.
Czy dolny wygląda tak samo?
Oj tak, wygląda tak samo.
Tak.
Remek, rozpoznałeś pana? Przy reaktorze?
Nie.
No przyjrzyj się. Nie tamten debilu. <laughs> Tutaj to jest Overpow, tutaj widzowie, to jest Overpow. Tylko że jest taki... Kurde, źle go wstawiłem trochę. Uff, coś pięknego.
Ciało wpadki w storage'u.
Okej.
Ja byłem z Kukim na obsydianie i zapaliliśmy światło.
Widziałem Lisu i...
Ktoś znowu pomieszał redstone.
Widziałem Lisu i Remka w reaktorze.
Tak, Remek jest w reaktorze, jestem teraz na security.
Czekaj, Mandzio, bo...
Mitrixa?
Ale ile świateł było zgaszone w tej gierce?
I teraz obecne światło, to ostatnie, to ostatnie.
Bo ja jedno naprawiłem. Dobra, no anyway, widziałem Lisa gdzieś w tamtym miejscu. Więc
W tym, czyli w jakim miejscu, co?
No, przechodziłeś przez ten, tamtędy, akurat drzwi były zamknięte, miałeś okazję. No nie, lower engine przechodziłeś, poszedłeś w lewo, prawo, tak?
No wróciłem się, no tak. Tak, tak.
A gdzie
Przy którym teraz, Mandziu, jesteś, Lisu?
Storage'u.
Przy tym potężnym, czy ty przy tym potężnym?
Nie, powiedziałem, jestem w security jestem.
Słucham cię.
Gdzie jesteś, Mitrix?
Ja byłem w O2 i teraz jestem w kafeterii, chciałem iść do admina.
Ciekawe.
Czyli wychodzi na to, że tylko Mitrix jest sam, tak?
Tak, ja jestem
To znaczy, no ja powiem tak, no wygłosowaliśmy wcześniej Błękitnego, który był podejrzany, a drugim podejrzany był Kuki.
No bo my byliśmy w czwórkę po prawej. Tak. No ale nie mogłem teraz fizycznie zrobić fraga, bo byłem po lewej stronie ze
Vote Cookie.
Czy Błękitny był na 100%, czy nie?
wszystkimi.
No właśnie, Błękitny nie wiem, czy był na 100%.
Znaczy, mi się wydaje, że na 100% był, bo skoro on mnie widział na zgaszonym świetle, jak ja wchodzę do nawigacji i próbował mi wmówić, że ja zrobiłem self-reporta, a ja widziałem, że się bałem rusza. Czyli jedyną opcją jest to,
Dobra, dobra.
A chyba po jednym fragu
że on się przestraszył, że go
A
podają teraz, nie?
zauważyłem.
gdzie jest ciało? Gdzie jest ciało?
W storage'u chyba.
No jest ciało w storage'u i nie mam fizycznie możliwości. W sensie jest taka możliwość, że w trakcie biegu do elektryka, gdzie naprawiałem światło z Mandziem, Kubik był jakimś szybkim krokiem do storage'a.
Kuki, Słuchaj, ja na ciebie nie
A były zapalone światło teraz?
Ja głosuję na Mitrixa.
głosuję dlatego, że mogłeś zabić, tylko głosuję dlatego, że Błękitny mógł być niewinny i że to ty mogłeś
Znaczy...
Spoko.
No, dokładnie.
być.
Znaczy ja teraz uważam, że to jest Mitrix, no bo my byliśmy teraz po lewej stronie.
Nie, no nie, no.
Mi się wydaje, że to jest
Oj, oplułem
Nie, no ale...
Mitrix, ale nie wiem.
aż mi monitor.
Bo Mitrixa nie widziałem ani razu.
A, wiecie co.
Zagłosujcie na
A,
Kuki mimo
Mitrixa.
róbcie
Ja się
wszystko
co chcecie.
stakowałem na reaktorze z wami.
się trochę kręcił.
Ja sobie biegam, no zwiedzam.
Mitrixa wywalili. A i to też dobrze.
Koniec, nie koniec.
Nie, no koniec.
Imo koniec.
Mogę cię pocieszyć, że jako duch też możesz sobie zwiedzać.
Tak, koniec, dobra, nice.
Wiem, wiem.
Nie, bo gra się skończy.
Nie no, to jest koniec gry.
Nie no, myślałem, że ten.
Tak chyba, że koniec gry, no właśnie.
Koniec, no.
Chyba nie.
Ajaja.
Czyli jednak nie ma żelaza na tej mapie.
O, koniec. Lol.
Ty niepotrzebnie się
No nie, no
Są żelazne
błękitny
panowie,
płytki.
odezwałeś, bo ja cię nie widziałem, nie?
jest, jest. Trzeba się dobrze wkopać, no nie no.
<laughs>
Fajny mandziula po lewej.
Piękne.
Zabił mnie, zabił mnie.
Remek, nie widziałeś siebie przy reaktorze? Tam jest, właśnie źle wkleiłem, ale jesteś tam piękny, jesteś tam piękny. Obok Weird Champa.
A to nie jest te zdjęcie, co guzik zasłania kluczowy ten? Fragment?
Halo, jeszcze dwie osoby, jeszcze dwie osoby, dwie osoby jeszcze nie wbiły.
Ta, no tam właśnie
Ty guzik,
A, bo
właśnie, no.
a dlaczego obok tego zdjęcia są stinky cheesy?
ja właśnie myślę, kto to jest.
Nie wiem.
Ja myślę, że to jest zdjęcie Rafoniksa, bo tam guzik zasłania twarz.
Ja też na początku myślałem, że to jest zdjęcie Rafona.
Rafona.
Jeszcze jedna osoba.
O, jeszcze jedną rzecz tu mam na O2. Fuck, zapomniałem. Nie wiem, czy chcę to robić, czy nie chcę tego robić.
No wydawaj, no wydawaj, kogo
Zrób to.
No sprzedawaj
widziałeś?
Do it.
kolegów.
Tak, ale a czy się przyzna?
A czy ta osoba to Nexa?
<laughs> A czemu tak sądzisz?
Skąd wiem? Dobrze, to ja ci powiem, skąd wiem.
<laughs> Chciałem zapytać się, czemu tak sądzisz?
Stoję na weaponsach. Słuchaj to, stoję na weaponsach, podchodzę sobie do downloadu, Nexe podchodzi do strzelania meteorytów i sekundę później sobie od tego odbiega, tak jakby się zorientował, że taska nie ma nagle.
No ale ja nie robiłem tego, ja mapę... Kuki, ja mapę zwiedzałem, ej!
Aha, dobrze, dobrze.
Ja w tym momencie jestem w Shieldsach, byczku, więc tutaj proszę mi nic nie wyrzucać.
Aha, a ciało pewnie w nawigacji, tak?
Nie wiem, gdzie jest ciało.
No tak.
Nexe, to jako duch będziesz mógł sprawdzić miejsce, gdzie zamordowałeś i dokładnie pozwiedzać je.
A możecie mnie nie wywalać, nie jestem impostorem.
Ale ja wam powiem tak.
Jezu, a jeszcze Remkowi odebrałeś
Ja widziałem...
Agresywne wołty?
przyjemność grania na jego ulubionej mapie.
Ja nadal chciałbym, żeby się guzik wypowiedział, bo on ma tutaj megafon.
Tak, ja widziałem tylko report i uciekającego Nexę w dół nawigacji. Ja wiem, co jest w dole nawigacji.
Oj, kłamiesz, guzik, kłamiesz.
Kłamie jeszcze mi...
To był self-report.
Dobra! Chciałem pokojowo! Chciałem pokojowo! O ty... Nie, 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 nie.
Słuchajcie, poszło 5 głosów, poszło 6 głosów, wydaje mi się, że sprawa załatwiona.
Wołtujemy Nexę, wołtujemy Nexę w tym momencie.
Panowie, to jest
To chyba trzeba.
Chciałem ładnie pogłaskać.
self-report, który chce mnie wyrobić.
Zapamiętamy, Nexe, zapamiętamy.
Chciałem dać jeść tej...
Zwiedzałem mapę, no co ci mam powiedzieć?
Chciałem dać jeść tej mom... Chciałem dać jeść tej momo w storage'u, ale już nigdy jej nie dam nic do jedzenia.
Ja ci zaraz dam jeść, nie wiem, Big Maca od Mandzia z Komputronika, to nie byłem ja!
Nexe, a animację Venta stestowałeś?
Nexe wiadro, Nexe wiadro!
Ja tylko, żeby nie psuć kontentu.
No właśnie chciałem testować! No ale nie działałem.
Czy moi impostorzy mogą przestać trollować w pierwszej turze?
Ale...
No najwyraźniej
Aha, czyli Mitrix
A, czyli to
nie.
drugi.
jest Mitrix.
Tak.
Okej, okej.
Go next.
Czekajcie chwilę, bo chcę sprawdzić.
Sprawdźcie, co możecie i vote mnie.
S? Przezabawne, przezabawne. D dwukropek. <laughs> Ero i Mandziura sobie siedzą, taką. No dobra, ja se downloaduję. <laughs> Ale patrzcie, w ogóle tu widać to tak bardzo. Co tu jest. <clears throat> Szkoda, że Blaszki z nami nie ma, to by powciągał trochę tego koksu.
Jest animacja POG?
Ok?
Pog? Wiadomo, że jest S. Przecież w sumie nawet ja nie wiedziałem.
Zatrzymajcie tą karuzelę, błagam.
<laughs>
Bo będę żigał.
Kurde.
Zatrzymałem.
Zatrzymał.
Dziękuję.
Dobra, pytanie do ciebie, Guzik.
Wszyscy pozwiedzali.
Czy ten kanał, który <laughs> jest na kamerach, to jest jedyny słuszny kanał minecraftowy?
No to jest mój kanał.
A, myślałem, że Vito. <laughs> Że to jest Vito.
Nie. Kurde, ale że chłopie tak... O, albo nie powiem, co robi. Nie powiem.
Dobra, słuchajcie, chłopaki. Mitrix wyszedł z trapdora na moich oczach.
Wcale nie.
A, ej, Mandzio, widziałeś admina?
Tak.
Widziałeś, co tam leży? Na stole?
To się nie przyjdzie.
Prezent dla Blaszki.
A, to dlatego tam jest ten proszek. Dobra, teraz to wiem. Teraz to wiem.
Inside joke, inside joke, tak. I Blood Trail.
Po prostu się nie da.
Współczuję ci trochę.
<laughs> Biedny Ero, no. Że znowu... Albo pójdę zrobić teraz lewą stronę, żebyście wy też widzieli tą lewą. Bo lewej nie widzieliście. Tu jest Harambe, tu jest Medbayu, jest takie rzeczy są, takie rzeczy są. <clears throat> Tutaj jest ten, no, Mandziule widzieliście. W sumie, a nie, no widzieliście, jak byłem duchem. Lol, dobra, never mind, po co ja tu idę? Pogo? Czy tam Weird Jump? Wpadka wychodziła. Okej. Neksiok, neksiok. Stanął sobie tam. Lysa, lysa. Liso, Mitrix, błękitny cookie. Liso, Mitrix, błękitny cookie.
Ktoś zabił największego polskiego Minecraftera.
Myślałem, że silnik największy.
Tuż przy łóżku.
JJ Joker nie żyje?
Największy silnik zginął.
Straciliśmy jeden silnik. Nie wiem, czy polecimy dalej.
Dwa straciliśmy.
O nie.
To już koniec, ja wychodzę z gry.
W tym silniku tyle paliwa jest, że możemy lecieć do drugiej galaktyki.
Okej, a gdzie jest ciało?
No, nasz silnik chciał się położyć spać, ale ktoś go ciapnął, nie?
Ale gdzie to jest?
Czyli Medbay.
W Medbayu, tuż przy łóżeczku. Nie doczołgał się do łóżka już, padł pomiędzy łóżkami.
Chciał, żeby noc minęła, ale nie wyszło.
Wcześniej Ero wybiegał z kafeterii i nie zdziwiłabym się, jakby chciał ukrócić ten minecraftowy.
O, Ero! Co nam powiesz?
O, Ero, opowiadaj.
Ero, słuchamy.
Sorry, gadałem z dziewczyną. To o co chodzi?
Czy zabiłeś Mandzia?
Tata, teraz Że niby ma dziewczynę.
Dobra, to ja powiem tak. Generalnie to...
Ja nie wbiegałem do meda, jak Mandzia ciało gdzieś jest głębiej, tego nie widziałem po prostu.
Generalnie jeżeli ciało jest w medzie, to ja byłem naprawić światła i widziałem, że wpadka była w elektryku od strony Wenta.
Bez kiedy wychodziła z elektryka.
Nieprawda, ja po prostu poszłam zrobić questy i jak zrobiłam questy, to wyszłam z tego.
No.
Znaczy ogółem jest bardzo duża grupka osób w adminie. Oprócz mnie kto tu jeszcze jest?
Ja.
Możemy te
Ja przed chwilą tam byłem.
jestem.
Możemy to sobie wykluczyć.
Kto jest na reaktorze w tym momencie? Kto jest na reaktorze w tym momencie?
Chyba ja?
Bo ktoś był na reaktorze.
Tak, ja jestem.
gdzieś? Nexe.
No ja wpadkę widziałem od góry elektryka, jeszcze dziwny movement tym elektryku zrobiła, więc to może być ona, to może być teleport.
Zrobiłam najpierw questa, a potem zgasiłam światło.
Brata Mandzia.
Nie!
A ty nie
Świeciu!
Światło!
Nie zabiłabym Mandzia, nie!
Dobra, to jest chyba wpadka.
A ja wy naprawdę trollujecie gierkę?
Ja tam na Ero zagłosowałem.
Ale mówiłaś, że widzisz, jak się czołga jeszcze Mandzio do tego łóżka, no to...
Żeby zraportować.
Jeszcze powiedziała, że światło,
A Remek jest wyciszony, nawet nic nie powiedział.
Dość.
To nie może być Remek. I Bobieranko, i teraz możemy... Oj, no i nie, jednak nie możemy.
Dobra, mam pytanie do Kukiego.
No.
Dlaczego wybiegasz z elektrowni, a w elektrowni leży ciało?
W elektrowni jest ciało? Ja powiem ci tak.
A to ciekawe, bo Kuki stał przed elektrownią, przebiegał i przebiegał.
Tak jak mówię.
Ja ci ogólnie powiem, co się wydarzyło, nie?
No to słucham, zmienię się w słuch.
To było tak, że biegnę od Lower Engine'a i wbiegam do elektryka i zobaczyłem piękne zdjęcie Bladiego i z niego wyszedłem, i żeby sobie na nie popatrzeć. Akurat I'm not even capping, man. Serio. Nawet nie zdążyłem tam wejść do środka.
Ja w ogóle biegłem do przycisku, bo chciałem zgłosić, że jak ten górny reaktor jest i tam Mandzia bęben podskakuje, to wylewają się, piksele się wylewają na boki tego podłogi.
<laughs> Tak jest.
Potwierdzam tę informację.
Potwierdzone informacje.
Zwróciłem uwagę.
Tak, potwierdzone.
Nexe nie zrobił tego fraga, bo przybiegał teraz od storage'a w stronę elektryka, tak że on tego fraga nie zrobił.
A gdzie jest Remek teraz?
A czekajcie, gdzie jest ten kill?
W elektryku.
To no ja przebiegałem przez storage, robiłem questy w adminie, teraz przebiegam do górnego tego paliwka przez erotika.
Ja mówię ci, że biegłem z górnego tego silnika, bo jak to zauważyłem, to musiałem się tym podzielić.
A może byłeś w adminie, skoczyłeś do tego i...
W adminie na pewno jest Blaszka. Tylko co on tam robi?
Znaczy ciało jest przy samym wencie, to bardzo możliwe, że to mógł być went do Meda. Co, najbliżej do Meda teraz jest kto? Remek i Ero, tak? Mi się wydaje.
No, wydaje mi się, że to Erotik zabił.
Nie, no nie żartuj sobie.
Poza tym
No Ero był wcześniej, przed tobą, Remek, tak? Przed tobą był tam.
Ty w sumie mnie, Lisu, widziałeś, jak ja biegłem z lewej strony i ty biegłeś trochę za mną, bo ja cię widziałem, jak
Ja naprawdę biegłem z silnika, no przecież bym sobie tego nie wymyślił teraz.
No, Nie głosujemy teraz na Ero.
Ja nie wiem.
W tej rundzie nie, w następnej.
Mogę ci dokładnie powiedzieć, na którym kafelku piksele się tam przeskakują.
<laughs> No, mogę zrobić sobie popieranko wreszcie. Pum. Pum, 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 pum. Nikogo tu nie ma, nie ma, nie ma. Kukiziom, nie zabijaj mnie, please.
Dzięki, dzięki. Nie zabijajmy, dzięki, dzięki. Kurde, muszę zrobić teraz tutaj. Pobieranku.pl. Ale na razie go nie zrobię. Dobra, jednak go zacznę robić. Elo, elo. <clears throat> No i zrobione taski mamy. Lecimy oglądać sobie guzika. Siemanekcior. Czy w elektryku ktoś jest? O, ktoś jest. Lisu, lisu. Lisu elektryku. Mandzio. <laughs> Ten mandzio. Pyk, pyk. Ero, ero. Ero do góry. O.
Ciało Kukiego długo tu leży już na nawigacji. Ktoś reaktor teraz odpalił. Nie żyje Remek, Kuki.
Gdzie jest ciało?
W nawigacji.
Ero teraz idzie do górnego silnika, wychodził z admina jakby co. Byłem na kamerach.
Czekaj, ale czy ile... Runda była długa, nie? Chyba.
Nomci, nomci, nomci.
Tak, była długa. Była.
Ja wiem, gdzie jest drugie ciało. Chyba że jest ktoś w reaktorze?
Ja wchodzę do niego teraz dopiero, bo zszedłem z kamer.
No to drugie ciało jest. Bo
Guzik, ty byłeś na kamerach, tak?
Ta.
Okej.
jak byłem na adminie, to widziałem, że jest jedna osoba w reaktorze i biegłem z admina górą do tego. Koło medbaya, żeby zobaczyć, czy tam ciała nie ma.
To Nexem mijałem, z lewej strony szedł. Do storage'a.
Szedłem, no.
A i ja widziałem jeszcze Lisa w elektryku, więc wtedy, jak szedłem.
No byłem, miałem tu dwa taski.
Lisu, a teraz gdzie jesteś teraz, Lisu?
Teraz jestem przy Shieldsach. To jak ktoś jest na adminie, to
A wcześniej gdzie byłeś?
Powiem tak,
może potwierdzić.
Jak kogoś mijałeś w ogóle w tej rundzie? W ogóle, tak w ogóle.
ja na początku rundy przy kamerach miałem Ero i Lisa.
Okej.
No i mnie mijałeś.
Mój ród był taki ogółem. Górny engine, dolny, potem storage i teraz jestem w Shieldsach. To jest mój route.
No ja wybiegałem z kamer pierwszy, jak mijałem Lisa.
Ale gdzie byłeś w storage'u, stary? Bo ja zdążyłem zrobić więcej zadań niż, no.
Znaczy wiesz co, ja tylko przebiegałem dołem w storage'u, wiesz? Nie nalewałem paliwa, bo już to zrobiłem we wcześniejszych rundach.
O elektryku nie mówiłeś.
Ja raz widziałem
Długo ci to zajęło.
A, tak, jeszcze elektryk, w elektryku jeszcze byłem.
elektryku Kikiego chyba.
Jeszcze w elektryku byłem.
Mhm.
Kto pierwszy uciekł od kamer wtedy, to się mijaliśmy Nexelisu?
Lisu, Lisu, Lisu.
Czy ty zostałeś?
Ja zostałem na chwilę, bo memowałem z Mandzia po raz ostatni.
To musisz być ty albo Guzik zabił tego typa w reaktorze.
No, byczku, to jestem ja.
Ja głosuję na Guzika.
Aha.
Guzik siedzi cicho. Może mu się upiec.
<laughs> Ja tam na Ero zawołtowałem agresywnie za poprzednią rundę. Powiedziałem, że poprzednią mu jeszcze
Kto ciągle skipuje wołty? W sensie ktoś cały czas nie głosuje.
Teraz ktoś nie zagłosował, no.
Mi się wydaje, że niebieski jest zawgo od początku gry, bo się ten nie odzywał, ani chyba nie głosował nikogo.
Nic, no sobie postoimy. <laughs> Ty Mandziu. Ero tutaj. Ero tutaj, next admin. No dobra, to zróbmy to. No zrobisz czy nie zrobisz? Zrobisz czy nie zrobisz? Wiedziałem, że nie zrobi.
Kurde.
Niestety wpadka nie była.
Ach, wiedziałem, że Ero, no kurde, kurde. Ale...
Kurczę, czemu ty guzik nic nie mówisz w sumie?
Ale że ja po prostu zgłosiłam ciało i zostałam wyrzucona za to, że zgłosiłam ciało bez żadnego powodu.
Ale że ty tam Brata Mandzia zabiłaś?
Nie, bo po prostu chodzi o to, że to było ciało Mandzia.
Czekajcie, Ja
Ty wpadka, czemu mnie zamordowałaś?
Osobę złą?
Wpadkę, no.